Hej, witajcie na kanale Martyna Live. Dzisiaj postanowiłem nagrać dla was y, quizy, co byś wolał. Dobrze, to zaczynajmy. Dobrze, co byś wolał? Mieć dzieci, tylko sobie wyobrazić, że masz pięcioraczki. Zdecydowanie mieć dzieci. Okej. Co byś wolał? Nigdy nie zakładać długich spodni, nigdy nie zakładać krótkich spodenek. Hmm. To trochę trudne pytanie, ale chyba nie zakładać krótkich spodenek. Co byś wolał? Nie mieć żadnej kontroli nad rosnącymi włosami na ciele, nie mieć żadnej kontroli nad zapachem ciała. To też jest trudne pytanie, ale chyba to. Dobra. Co byś wolał? Mieć strasznie popęk... Mieć strasznie popęka wargi, których nie da się wyleczyć. Mieć straszny łupież, którego nie da się pozbyć. Hmm. Nieraz miałam popękane wargi, ale chyba to. Dobrze. Co byś wolał? Żeby rośliny rosły dziesięć razy szybciej, gdy jesteś w pobliżu, żeby powstrzymać sta- starzenie się ludzi i zwierząt, gdy jesteś w pobliżu. To. Co byś wolał? Wystąpić w teleturnieju, wystąpić w operze mydlanej. Zdecydowanie wystąpić w teleturnieju. Co byś wolał? Zagrać złoczyńcę, zagrać superbohatera. Zagrać superbohatera. Co byś wolał? Zagrać w komedii, zagrać w dramacie. Zagrać w dramacie. Co byś wolał? Być aktorem i zagrać w jakimś filmie, wystąpić w jakimś telewizyjnym show. Być aktorem i zagrać w jakimś filmie. Co byś wolał? Zrobić film o swoim życiu, zanim skończysz dwadzieścia jeden lat. Zrobić film o swoim życiu po skończeniu dwudziestu jeden lat. Zrobić film o swoim życiu, zanim skończysz dwadzieścia jeden lat. Bo by był ciekawszy film. Dobrze, następna strona. Co byś wolał? Rolę w filmie Przeminęło z, z wiatrem, rolę w filmie Czarnoksiężnik. Chyba to.
Że, co byś wolał? Żeby trzy godziny snu wystarczały ci, abyś czuł się wypoczęty. Otrzymać sto tysięcy, ale już nigdy nie czuć się wypoczęty. Mm, wiecie co? Chyba to. Bo wiem, że nigdy nie otrzymam sto tysięcy i... Ale było fajnie. Co byś wolał? Mieć szansę zmienić coś w przyszłości w swoim życiu. Co byś wolał? Mieć szansę spojrzeć tylko dwa razy w przyszłość swojego życia. Mm, to drugie. Co byś wo- co wolisz? Dżinsy, dresy. Dżinsy. Co byś wolał? Uczynić coś bohaterskiego, popełnić przestępstwo. No oczywiście, że to pierwsze, bo nie wiem, kto by w ogóle w to chciał. <sighs> No dobrze, no to już na tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie kciuki w górę, subskrybujcie, komentujcie, róbcie co chcecie. Pa, pa!